Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z 66. odcinkiem z serii Survival na modach. Zanim przejdziemy do odcinka, mam dla was niezaciekawą informację związaną właśnie tutaj ze survivalem na modach. Konkretnie ten save zaczyna się psuć i jest z nim coraz gorzej. Mogliście już co nieco widzieć w poprzednich odcinkach, na przykład dziwnie lagujące się moby. No i generalnie większość takich rzeczy starałem się wycinać w montażu, ale ten problem już jest na tak wysokim poziomie, że ciężko nagrać 10 sekund czegokolwiek, żeby po prostu coś się nie zlagowało. Przechodząc do sedna, to brałem i szukałem informacji od innych, także Alfa mi tutaj pomagał to ogarniać i zawsze wychodziło tak, że modów jest zbyt dużo, bo jest ich około 108 oraz to wszystko jest słabo zoptymalizowane, no i ciężko to w jakiś sposób naprawić. Podejrzewam, że głównym powodem, czemu to wszystko zaczęło się psuć, była zmiana wersji z 16.4 na 16.5, gdzie doszło kilka modów, m.in. Twilight Forest. Czasami, żeby ten świat odpalić, muszę czekać po 20 minut, więc to jest naprawdę sporo czasu. I teraz takie pytanie, czy mam nagle zakończyć tą serię, czy mam ją dalej kontynuować w takiej słabej jakości, ponieważ za niedługo mam zaplanowane zakończenie, więc może jakoś przetrwamy ten okres czasu. No ale po tym odcinku zobaczycie, jak to wygląda i po tym możecie zdecydować, pisząc w komentarzach, czy mam kontynuować, czy raczej już powinienem to zakończyć. W poprzednim odcinku nie zaliczyło nam zadania z zabicia Urgasta, więc będę musiał to jeszcze raz powtórzyć. I żeby was tym samym nie zanudzać, to dopiero zobaczycie samą końcówkę, jak tego dziada będę sobie dobijać. Gdzie on zniknął? A dobra, żyje. Zabiłem go, no i chyba zadanie się nie zaliczyło, ponieważ nic mi nie wyskoczyło. Ale tak, dla pewności sprawdźmy to. No nie, nadal jest pokazane, że go nie zabiliśmy. No naprawdę coś się zbagowało, że mi tego zadania nie zalicza. Kici kici. No chodź do mnie, dziadu. Dobra. Generalnie też mieliśmy znowu zabić sobie Yeti, tylko po to, żeby zaliczyło nam zadanie, bo trzeba je robić w odpowiedniej kolejności. No ale chyba z tych zadań sobie zrezygnujemy, ponieważ no nie działają. Ale jeszcze z takich ogólnych rzeczy w Twilight Forest to została nam chyba Królowa Lodu i ona chyba znajduje się w tym czymś dziwnym, o ile się nie mylę. Ale teraz jest takie pytanie. Jeżeli mi zadań nie zalicza, to czy ja mogę iść do kolejnych potworków? Bo jeśli nie, no to będzie ogólnie problem. Mogę tutaj wejść na luzie, więc nie musi nam wyskoczyć w zadaniach, że to faktycznie zrobiliśmy, żeby nam się to odblokowało. No ale to już musimy sobie zostawić na kolejne odcinki, żeby tutaj w ogóle wejść, bo mam inne plany.
Konkretnie zabijemy sobie tak czy siak jeszcze jednego stworka potworka z Yeti, tylko po to, żeby zdobyć sobie główkę. I potem wracamy do normalnego świata, ponieważ już tam planowałem wrócić ostatnio, ponieważ musimy trochę pobudować, więc Królową Śniegu zostawimy sobie na zakończenie Twilight Forest. Gdzie jest spawner? Czy to jest ten, w którym ja kiedyś byłem? Niemożliwe. Na mapie mam 12 takich miejsc z Yeti odkrytych i akurat musiałem trafić na te, gdzie byliśmy za pierwszym razem. Więc mamy tutaj kolejne. O ty dziadu jeden. Niestety łuk mam prawie zdechnięty, ponieważ trochę się zmarnował, jak dobijałem Urgasta. Ale ty dziadu... Ty siedzisz? Czemu te strzały nagle zaczynają się od niego odbijać? Nie rzucaj mi kostkami lodu, dziadu jeden włochaty. Dobra, chyba będzie szybciej, jak cię normalnie z miecza dobiję. Czekaj, bo ty chyba bloków nie niszczyłeś, więc jak ty to zrobiłeś, dziadu? Pal się, tak. Nie lubisz ciepła. Dobra, może się spali do końca, w co wątpię. Nie przypominam sobie, że tego pierwszego, co zabijaliśmy, to on mógł... Aha, skrzynka już do mnie idzie. Żeby on mógł w ogóle niszczyć bloki. Tutaj się pojawiły lodowe kopalnie. To teraz wyjaśnia, czemu tak to wygląda i skąd tyle torów jest. Dobra, chodź dziadu, dobijamy cię. I muszę zjeść złote jabłuszko, ponieważ nie mam innego jedzonka przy sobie. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja chcę główkę. Dostałem? Dostałem. Dotarłem do portalu, więc w końcu możemy wrócić do siebie na chałupę. Wszystko się wczytało. Gdzie są moje chmurki? Od razu lepiej. Te drzewko wyrosło i strasznie się tutaj wtopiło w to. Nieważne. Generalnie tak. Tutaj, gdzie ta pusta polana jest, to tutaj może bym posadził te nowe drzewka z Twilight Forest, tak czysto dekoracyjnie, bo są dość wysokie. Przydałoby się też ogarnąć latarnię, ponieważ ona w środku jest pusta, więc jakiś wystrój tutaj przydałby się zrobić. Oraz tutaj wewnątrz. I na razie myślę, że tymi dwiema rzeczami się zajmiemy i potem zobaczę przy tabliczkach w domku, jakie jeszcze mamy rzeczy do dokończenia. I ostatnim detalem będzie dołożenie krzeseł. Jedno damy tutaj na biurku, jedno mogę dać tutaj w rogu koło łóżka i dwa ostatnie umieszczę w kuchni, bo tak przypasowało, że to trochę przypomina kuchnię. A te jedzenie jest tak głośne, że lepiej stąd chodźmy, bo mi tutaj zagłusza. Więc latarnię zamykamy i posadziłem drzewka i najładniejsze tylko są te wysokie. Jeszcze były takie niskie. Generalnie to są dwa różne drzewka, bo miały inne sadzonki, mimo że są dość podobne, ale one są no po prostu paskudne, strasznie takie zwykłe i nie pasują mi do klimatu tutaj tego całego lasu.
I teraz przydałoby się tutaj po prostu zrobić, żeby ta ziemia nie była zbyt po prostu pusta, czyli zrobię tutaj ścieżki w tym lesie, żeby też prowadziły do latarni. Będą one prowadziły też tutaj do tej kolonii, której w ogóle nie ogarniam i po prostu ją tak zostawiam, bo nie będę jej tutaj w żaden sposób rozwijać. No i po prostu jakieś drzewka może jeszcze dosadzę, gdzie ja mam sadzonki tutaj. Dróżki będą zrobione po prostu z tego, pomiędzy jeszcze dam tutaj ten kamień, który zdobyliśmy od... Zostań tu. Grzeczny kamień. Kamienie, które zdobyliśmy, one chyba były od Nagini z tego labiryntu. Wziąłem duże kwiatki oraz jeszcze takie kłody, gdzie położę na ziemi i myślę, że to wszystko będzie git wyglądać, więc możemy zaczynać. Skończone i oficjalnie ten las będzie się nazywać jako kwiatowy las, ponieważ jak widać jest dość dużo kwiatków, bo oprócz tych, których ja sam postawiłem, to jeszcze sporo ich urosło, jak używałem kostki mącznej. I tutaj po bokach też to porobiłem i gdzieniegdzie postawiłem latarenki, żeby mi się nie spawnowały agresywne potworki, stworki. Jeszcze w niektórych miejscach, raczej tam gdzie leżą kłody, postawię jakieś ogniska oraz mamy jeszcze fajne takie krzaczki z jakimiś jagódkami czy jakimiś truskawkami, zależy co tam z nich urośnie. Tutaj jeszcze gdzieniegdzie poustawiam je. No i generalnie wygląda to dość dobrze, tylko te dwa krzaki zostawiłem, nie wycinałem już tutaj tych drzew, mimo że one mi nie pasują, ale je zostawię do klimatu. Jeszcze jedno ognisko, gdzie ta kłoda leży? Tutaj, więc tu może być jedno i obok krzak. Postawię jeszcze jeden tu, bo było dość pusto. I jeden koło latarni. Ścieżki też spoko wyglądają, nie są aż takie złe. Kilka krzaków jeszcze koło tej kolonii, tak żeby mieli co żryć. Zróbmy tutaj trochę wolnego miejsca. Ognisko. Tutaj w lesie by się przydało, żeby postawić pomnik Tiruriru, ponieważ tam przeglądałem tabliczki i zapomniałem o nim, że on miał być wybudowanym, więc na pewno go wybudujemy już w kolejnym odcinku i chyba nawet od niego zaczniemy kolejny odcinek z jego budowy. Jeżeli chodzi tutaj o końcówkę lasu, to dróżki tutaj nagle się kończą, no i dalej tutaj nic nie robiłem, ponieważ tutaj nic nie planowałem, a ten las jest powiedzmy na tyle gęsty, że tutaj po prostu jak idę ścieżkami, to tej pustej przestrzeni nie widać, co tam się dzieje.
No jak widać, więc tak to tutaj zostawię z tej strony. No i jeszcze pójdziemy do tych tabliczek, ponieważ muszę wam pokazać pozostałe rzeczy, które będę chciał zrobić do końca tej serii. No i mamy tutaj pomnik Tiruriru, który sra kryształami, małe statki, Blorus, który zaproponował szkielet potwora morskiego w grobowcu i tam właśnie w grobowcu zrobimy za niedługo jakąś salę na te główki bossów, które zdobyliśmy. Mamy tutaj domek wiedźmy. Możemy to zniszczyć. Generalnie pomysł był na to taki, że ten domek wiedźmy przebuduję na coś innego, ale chyba jednak zrezygnuję z tego projektu, a sam domek wiedźmy po prostu rozwalę, bo on tam stoi taki brzydki na wodzie i zaraz to zrobimy. Stragany i wykończenie u zwierząt oraz podziemny projekt MC Takosa, czyli ten cały projekt podziemny, który nie jest skończony i jest dość obszerny. To wyrzućmy. Więc mamy lilie wodne, które mi się przypomniały, że zdobyliśmy i koło statków je postawię i od razu akurat przypasuje, żeby zniszczyć ten domek wiedźmy. Gdzie on jest? On tutaj, bo on tutaj paskudny się zrobił i w ogóle go nie używam, bo w ogóle nie był do niczego potrzebny, więc trzeba go zjechać. Propos tego, czemu nie chcę przebudować tej chatki wiedźmy na ten mój projekt, a to jest spowodowane tym, że kiedyś znalazłem fajny projekt takiego wodnego żurawia, chyba tak to można nazwać. No i generalnie on był na tyle fajny, że chciałem go gdzieś wybudować, no ale ten projekt mi się gdzieś zapodział, szukałem i nie mogę go znaleźć, a nie ma sensu, żebym budował jakiegoś innego żurawia, ponieważ generalnie no nie jest mi tam żaden żuraw potrzebny. A jak mówiłem, chciałem go wybudować tylko dlatego, bo tamten projekt akurat konkretny był dość fajny, ale skoro on przepadł, to nie będę tutaj na siłę budować czegoś innego. No i dwa ostatnie liście z tej strony, bo bardziej to wszystko umieszczałem przy brzegu, żeby było bardziej widoczne, czyli tutaj, tutaj oraz bardziej z tamtej strony. No i to mamy zrobione. Dobra, uruchomione. I teraz klikamy i się teleportujemy. Zaczyna działać, bo zaczęło to strasznie dymić i zaczyna... Dobra. Chyba jestem. Udało się. Wróciłem do siebie. Jestem w końcu w bazie. Szukam i szukam go, ale nigdzie go nie ma, no naprawdę. Już drugi raz sprawdzam każde pomieszczenie, no i on gdzieś nagle wyparował. Będę musiał sprawdzić dane w moim komputerku.
Czy jakaś gdzieś aktywność ostatnio była? Mam pendrive'a z danymi, siadamy i zobaczymy, gdzie on się znajduje.
Paszo, wąt, zaraz mnie zabijesz! Pół serduszka, pół serduszka mam!
Te oko niby mi...
Ja pierdzielę, dziadu! Zawału dostałem przez ciebie. O, a żeś mnie wystraszył, dziadu głupi!
Czy są tu jakieś skrzynki, które chcą mnie...
O! Szybko, szybko, o nie, o nie, o nie, pół serduszka, pół serduszka. Ło, gdzieś mnie to nie rozmiaru chyba.
Więc wszystko jasne. Wyruszył do Twilight Forest, więc mam kilka najbliższych dni dla siebie, żeby przygotować pułapkę na Archiego. I ostatnią rzeczą, jaką bym zrobił, będą stragany. Czy tu przypadkiem nie był przywiązany żółwik Blorusa? Gdzie on wyparował? Zginąć chyba nie mógł, bo by została po nim smycz. A to? Kto się bawił pod moją nieobecność? Co to ma znaczyć? Ten, kto to zrobił, to gorzko tego pożałuje i dopilnuje tego. <laughs> Hahaha, wpadłeś w moją pułapkę, Archie. O nie, wkopałem się.